Ten pomysł na przebranie jest stricte związany z tym, jaki będzie wystrój.
Paweł Amulewicz, witamy w Barwach Warmii i Mazur, audycji obecnej w kilku regionalnych stacjach radiowych i w telewizji Kopernik. W studiu Plusa i Kopernika wyjątkowi goście Anna Ciesielska i Wojciech Szydlik z Rotary Club Olsztyn Warmia. Serdecznie Was witam.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zanim przejdziemy do głównego tematu naszej rozmowy, trochę karaibskiego, trochę pirackiego, jeśli tak mogę powiedzieć, to najpierw tym słuchaczom i tym widzom, którzy może pierwszy raz napotykają na nazwę Rotary Club Olsztyn Warmia, powiedzmy, czym jesteście, czym się zajmujecie.
Rotary Club Olsztyn Warmia jest stowarzyszeniem. Jest jednym z klubów Rotary na świecie. Rotary jest największą organizacją, jest największym stowarzyszeniem na świecie, największym zrzeszeniem klubów. Są to kluby tak zwane służebne. Mamy w tej chwili 24 członków i tym, czym my się zajmujemy jako klub, to jest, bym to tak szeroko powiedziała, krzewienie postaw prospołecznych, tak? W które wchodzą różnego rodzaju działania charytatywne, które są skupione na realizacji pewnych określonych celów, o których na pewno będziemy jeszcze mówić.
Czyli mówiąc najprościej i najkrócej, ta sfera charytatywna jest Wam najbliższa.
Tak, zdecydowanie.
Powiedzmy, jak się rodził pomysł na to, żeby pomagać w sposób taki trochę wyjątkowy, no bo bal przebierańców czy bal maskowy to jest chyba takie novum na tej niwie charytatywnej, jeśli tak mogę powiedzieć.
Tak, <laughs> jest to novum. Też jak wspólnie oczywiście my jako klub podejmujemy wszelkiego rodzaju decyzje. I jak jedna z naszych koleżanek, Ania, 6 lat temu rzuciła ten pomysł, że będzie to bal przebierany, to wszyscy absolutnie byliśmy sceptyczni, bo gdzie w Olsztynie w ogóle impreza przebierana, nikt nie przyjdzie, nikt się w ogóle nie przebierze, jak to w ogóle zorganizować. Więc dla nas samych naprawdę tyle było dyskusji w klubie na ten temat i spierania się.
Było tak.
W końcu zdecydowaliśmy się to zrobić, myśląc, że to będzie naprawdę coś malutkiego, przyjdzie 20 osób i tyle. To jest absolutnie wyjątkowe i co jest ważne, to jest impreza dla ludzi dorosłych, więc tam nie ma bardzo młodych, nieletnich osób, dla których może przebieranie się na bale to jeszcze z urodzin u koleżanek, tak, pamiętają.
Czy imprez szkolnych się pamięta?
Tylko to naprawdę są dorośli, bym nawet powiedziała, zaryzykowała stwierdzenie, dojrzali ludzie.
Powiedzmy jeszcze trochę o motywach przewodnich, bo każdy bal to jest inna sfera, dajecie trochę dowolność w możliwości przebierania się, no ale pewien motyw przewodni jednak króluje. Jak jest tym razem?
Tym razem to są gorące Karaiby i to są piraci i papugi i marynarze i wszystko to, co może wejść w nurty kolorowo-karaibsko-morskie. Ten pomysł na przebranie jest stricte związany z tym, jaki będzie wystrój, bo to też jest ważne. My wystrój robimy sami, planujemy sami. Na co dzień to jest magazyn Banku Żywności i na co dzień tam są dziesiątki ton żywności, jest ogromna przestrzeń. Więc my tam wchodzimy, malujemy go zgodnie z koncepcją. A że teraz będą to Karaiby, to bardzo bym chciała, byśmy chcieli w ogóle zaskoczyć naszych gości. Także nie chcę tutaj za dużo mówić, ale jak Karaiby, to na pewno są jakieś piaski, łodzie, tak, dużo wody.
Dużo wody.
Wiosłowanie, wędkowanie.
Tak, dokładnie, więc wszystko to w jakiś sposób będziemy chcieli przemycić. I tak naprawdę to my dajemy taki pomysł na wystrój dla siebie, prosząc gości, że jeżeli wejdą w ten klimat imprezy, że to będą pasować. Ale jeżeli ktoś ma już przygotowany strój i on jest fajny i on go po prostu chce w nim iść, to niech idzie. To w ogóle nie ma, że nie wpuścimy. I po prostu to jest tylko nasza propozycja.
Przechodzimy płynnie do tego, że dobra zabawa to jedno, ale ten cel charytatywny, ten w zasadzie chyba najważniejszy podczas tego wydarzenia jest niezwykle istotny. Powiemy, komu pomagacie?
Podczas nadchodzącego balu będziemy zbierać środki na kolejny grant globalny i pomoc innym klubom Rotary w ich projektach międzynarodowych. Jeden grant globalny, który zrealizowaliśmy do tej pory, to wyposażenie kuchni społecznej. Podczas naszych działań zebraliśmy środki w wysokości 60 tysięcy złotych, które tak, dzięki wsparciu Global Grantu i innych klubów spoza granicy Polski i z Polski przemnożyliśmy do kwoty 220 tysięcy złotych, które wsparły wyposażenie kuchni społecznej będącej częścią kuźni społecznej.
Duża suma.
I to jest ta moc, jak ktoś nas pyta, a dlaczego Rotary? Bo przecież można było po prostu działać się, zrzeszać w inne organizacje. Oczywiście i to jest super, że jest dużo organizacji, wszystkie razem są w stanie przecież działać i wspierać wiele potrzebujących osób i organizacji w naszym regionie. My się zdecydowaliśmy na Rotary, bo to jest po prostu dla nas marka, ale za tym idzie ogromny potencjał zaufania, potencjał jakby możliwości na przykład brania udziału w tych global grantach i wówczas my rzeczywiście do 3 razy jesteśmy w stanie pomnożyć te środki.
Marka pewnego rodzaju.
60 to dużo, ale 220, no właśnie.
To jeszcze więcej.
Tak, także liczymy, że środki, które zbierzemy w tym roku na balu, będą przemnożone.
Tak jak poprzednie.
Tak.
Powiedzcie jeszcze, jak to tak technicznie, jeśli to dobre słowo, wygląda. Osoba, która, czy rodzina, czy para, która chce się do was wybrać na bal, wpłaca jakąś darowiznę wcześniej, to jest rodzaj cegiełki na wejściu. Jak to wygląda, bo to pewnie widzów i słuchaczy interesuje.
Bilety są w formie cegiełek dostępnych online do zakupienia na stronie rotarywarmia.org.pl/Halloween. Były też wersje papierowe biletów, ale już zostały jedynie wersje online, więc reszta biletów, która została, jest do kupienia tylko przez tą stronę.
Bal cieszy się zainteresowaniem, co nas cieszy ogromnie, więc zapraszamy do zakupów elektronicznych.
To jeszcze powiedzmy na koniec, gdzie szukać informacji o samym wydarzeniu, no i przypomnijmy jeszcze raz dokładnie kiedy, w jakich godzinach i gdzie to wydarzenie będzie miało miejsce.
26 października, godzina 20, szósty bal Halloween. Bilety dostępne i informacje wszystkie na naszych Facebookach, Instagramach Rotary Warmia i na stronie rotarywarmia.org.pl/Halloween.
Moim i Państwa gościem była Anna Ciesielska i Wojciech Szydlik z Rotary Club Olsztyn Warmia. Nasza audycja do obejrzenia na www.kopernik.tv. Paweł Amulewicz, bardzo Wam dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy i serdecznie zapraszamy.
Dziękujemy bardzo. Zapraszamy.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.